Proszę, zabierz go, Agnieszko. Idziemy na planetę Rado, wysokowibracyjną planetę. Tam idziemy Pana uwolnić ze wszystkiego, co Pana obciąża. I Agnieszka będzie opowiadała wszystko, ona to pięknie widzi. Tam usuniemy traumy, zapisy, przekonania, implanty, chipy. Jeśli są jakieś pakty, cokolwiek, cokolwiek jest, wszystko tam będzie usuwane. Mów, Agunia.
To ja poproszę, żebyś ty prowadziła, opowiadała panu, co tam jest, a ja muszę porozmawiać z tą istotą, która w nim cały czas jest. Dobrze?
Dobra, dobra. To idziemy, Bartoszu, wchodzimy na planetę bardzo wysokowibracyjną. Ona jest piękna. Mieni się w słońcu, tak jakbyś oglądał kryształ. Drzwi są tęczowe. I wchodzimy tam. Idziesz ze mną. Nie bój się. Jestem z tobą. Wchodzimy do środka i stoi taki skaner jak na lotnisku. Możesz sobie wyobrażać. Zamknij oczy i wyobrażaj sobie. Podchodzimy do tego skanera. Wchodzisz na ten skaner. Stajesz na nim. I z góry na ciebie zjeżdżają trzy takie obręcze jak hula hop. To są takie energetyczne obręcze, które będą się przeplatać i będą cię skanować z góry do dołu. Jedna przez drugą się przenikają i skanują wszystko to, co nie jest twoje, w tej chwili będzie skanowane przez te skanery. I stoisz w tym miejscu. One cię skanują. Jesteś tam bezpieczny. Te trzy obręcze przenikają się i skanują twoje ciało. Wszystko, co nie jest twoje, ze wszystkich wcieleń, gdzie masz włożone, nawet nie masz świadomości o tym, będzie w tej chwili pokazane. Wszystko to, co powoduje, że twoja dusza jest tak powykręcana, powykrzywiana. Podświetli się teraz. Aga, jesteś bezpieczna?
Tak.
Widzisz, jak te obręcze chodzą? Skanują?
Widzę, jest całkowite rozćwiartowanie na poziomie energetycznym w ogóle. Jest wszystko poszatkowane, jest wszystko rozszarpane. Ta istota się tam tarmosi w środku ciebie, próbuję z nią złapać kontakt, żeby jak się wydziera, szarpie.
Dobrze. I jak te skanery przestaną chodzić, skanować wszystko, one się unoszą do góry, zawisną nad Panem, taśma ruszy, jedziemy do przodu i zatrzymuje się. I z góry nad Pana schodzą magnesy. One są w kształcie kwiatów lotosu. Zawiśnie nad głową, nad ramionami. Otulą Pana te magnesy i będą z Pana wyciągać wszystko to, co nie jest Pana. Wszystko. Te magnesy będą robiły to w sposób bardzo subtelny, bardzo delikatny, powoli, po to, żeby nie uszkodzić żadnej komórki, a wyjąć to, co nie jest Pana, co nie jest Pana energią. Wyciągają, Aguś?
Tak, ale to nie tutaj, scalimy duszę.
Dobrze. Ale pomożemy przed scaleniem.
Czekaj, bo muszę to ogarnąć. No, biega tam, wyszła, biega, szarpie się, nie wiem, co z nią zrobić.
Zamroź go.
Nie, nie, goś. Trzeba się dogrzebać do korzenia. Są pomieszane energie szatańskie, wcieleniowe, wszystkie możliwe. Nie.
On się szarpie, bo w tej chwili są usuwane cyrografy, pakty, kontrakty, wszystko, co go obciąża. On dobrze wie, co robi, bo w tej chwili te magnesy zeszły i one to wszystko wyciągają. A potem jeszcze my to zrobimy ręcznie. Ale w tej chwili to wszystko jest wyciągane. To ciało jest rozszarpane, bo ono jest tak nasycone tym wszystkim, że jak jest wyciągane, to zostaje tak naprawdę ślad po tym ciele. Jest wyciągane wszystko przez te magnesy. Zaraz będziemy odbudowywać wszystko. Wszystko, co nie jest twoje, Macieju, Bartoszu, nie wiem dlaczego Macieju, Bartoszu, oddaj to magnesom. Niech zabiorą wszystko. Niech zabiorą. Jesteś piękną duszą.
Michale Archaniele, czy ty możesz wyjąć tą istotę z tej duszy?
Ja już ją wyprowadziłam.
Jak?
Proszę dać mi chwilę na to, żebym mogła ją odprowadzić.
Okej.
Z ciała.
Okej.
Jak skończymy tutaj, to ja cię zaprowadzę w pewne miejsce, w którym odepniesz się od całej reszty.
Ale wyciągają magnesy wszystko, Agnieszko.
Akurat istotę ja wyciągam.
Rozumiem.
Robię jakąś pracę. Poczekaj, bo ja muszę popracować z ciałem, które tam widzę.
Mów, co się dzieje.
Jestem prowadzona w sposób, w którym mam popracować z ciałem. Robię pewne rzeczy na nim. Nie chcę mówić, co do końca mówię, jakie mam obrazy, natomiast po prostu są pewne rzeczy, które na ciele robię.
Dobrze.
Ciało wygląda jakby zbieram to wszystko. Tak to wygląda. Zbieram, składam. Za chwilę pójdziemy dalej, tylko mam taki moment, w którym nie wiem. Scalam wszystko po wyjęciu. Coś wyciągam. Jest. Dobra, zaprowadź nas tam dalej.
Okej. Teraz magnesy podnoszą się do góry, nad głowę. U samej góry się chowają. Taśma rusza i my jedziemy do przodu. Taśma się zatrzymuje i na pana z góry spływa taka zielona, gęsta maź. To jest zielony żel. On pana całego wypełni wszystkie te miejsca, gdzie cokolwiek było i zostało usunięte. On regeneruje, uzupełnia.
Pan jest cały tą mazią, tą zieloną, tym zielonym żelem jest Pan wypełniony. On regeneruje wszystko, odnawia. Scala. Goi i leczy. Wypełnia. Uzupełnia. Pan się podnosi energetycznie i łączy się w jedną całość. Wszystko się łączy w jedną całość. Opowiadaj, Agniesiu. Poproszę.
Teraz pójdziemy dalej. Żel wypełnił pewne przestrzenie, natomiast pójdziemy jeszcze w inne miejsca.
Dobrze, to wyjdźmy stamtąd, podziękujmy planecie i wracamy do siebie.